Kiedyś słyszał o kwadrancie przepływu pieniędzy? Okej, jedna osoba, dwie, trzy. O,
Już coś słyszałem.
Stworzył go Robert Kiyosaki o tym, jak ludzie zarabiają, w jaki sposób też myślą. I o tym też będzie moja dzisiejsza mowa. I też opowiem, dlaczego jedni ludzie żyją od pierwszego do pierwszego i nie starcza im pieniędzy, a drudzy mogą sobie spać i zarabiać nawet miliony złotych miesięcznie. Eee, także, także zacznę od początku. Tu jest spisek. Zrobimy sobie krzyżyk i zaczniemy od lewej strony, czyli od osoby, którą każdy z Was zna, czyli po prostu typowy pracownik, czyli employer lub po polsku pracownik. No co my o nim wiemy? Że poświęca czas, sprzedaje czas, aby zarobić pieniądze. Czyli mija godzina i zarabia jakąś określoną kwotę. No jest to zwykły pracownik, pracownik biurowy, pracownik sklepu, sprzedawca, pewnie większość z Was nim jest. I co jeszcze o nim wiemy? Na pewno jeśli chodzi na przykład o plusy takiego pracownika, to jest to, że no ma tą stałą pracę, ma też stabilną pensję i dostaje wynagrodzenie albo godzinowe, albo miesięczne. No co jest minusem? No minusem jest to, że żeby mógł więcej zarabiać, to musi albo więcej pracować, albo musiał mieć większą stawkę godzinową albo miesięczną. Teraz pytanie do Was. Kto się znajduje tutaj? Ręka do góry. Okay. Tak trochę? Okej, dobra. To dobrze, dobrze. Eee, I tu są osoby właśnie, które sprzedają swój czas za pieniądze. Drugą osobą, bardzo blisko nich, są samozatrudnieni, czyli self-employers, employer po angielsku. No i to są osoby, które też sprzedają czas za pieniądze. E, tylko różnica jest taka, że nie mają nad sobą szefa. I bezpośrednio zazwyczaj pracują z klientem i dostają wynagrodzenie za jakieś usługi, za jakieś konsultacje lub za marżę za produkty. No plusem jest to, że sami decydują, jak chcą pracować, gdzie chcą pracować yy, i w jaki sposób. Yy, no nie mają nad sobą szefa. Yy, minusem jest to, że no wtedy niestety trzeba mieć samodyscyplinę. Bo wiem, że niektórzy osób tego nie mają. I dlatego też tutaj się nie znajdują. Innym minusem może być to, że no też trzeba mieć jakąś wiedzę, trzeba wymyślić, co chce się sprzedawać, jak chce się to sprzedawać. Albo pomysł na jakiś produkt. Mm, także tak to wygląda. I pytanie, kto znajduje się tutaj? O, już trochę więcej osób. Okej. I tak, jeśli chodzi o tą całą grupę, to tu jest no, Zapiszę. Od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu ludzi, którzy pracują i zarabiają w ten sposób. Teraz przejdźmy do prawej strony, czyli tak zwanej strony, yy, strony pasywnej, którzy zarabiają pasywnie pieniądze. I tutaj mamy biznesmenów, czyli ludzi, którzy mają swoje biznesy, mają ludzi pod sobą, którzy na nich zarabiają, yy, zarabiają pieniądze nawet wtedy, kiedy śpią i nie angażują bezpośrednio czasu, żeby zarobić pieniądze. No plusem jest to, że no, więcej zarabiają mm, i nie muszą bezpośrednio sprzedać swojego czasu. A minusem jest to, że no, trzeba zarządzać tymi ludźmi, trzeba mieć pomysł na produkt, na usługę, jak to sprzedawać, marketing, przede wszystkim odpowiedzialność za cały ten proces i dużo, dużo innych rzeczy. I kto z Was się znajduje tutaj? Okej, jedna osoba. Super. I czwarta część osób, część ludzi, którzy zarabiają pieniądze, to są i inwestorzy. No i to są osoby, które zarabiają albo na jakichś akcjach, na giełdzie, albo w nieruchomościach. No plusem jest to, że tu bardzo mało czasu angażujemy, a możemy pomnożyć swoje pieniądze. No a minusem jest to, że no, jak mamy jakieś akcje, to firma może upaść i wszystko tracimy. E, albo... Albo co jeszcze? Aha, albo musimy mieć jakiś wkład własny, żeby no te pieniądze nam rosły. Bo jak mamy nieruchomości, no to musimy mieć yy, pieniądze na tą nieruchomość, żeby ją mieć. No i w tej całej grupie jest od pięciu do dziesięciu procent osób zarabiających. Yy, co jeszcze ciekawego mogę powiedzieć, jeśli chodzi o liczby, to ci ludzie, jeśli chodzi o na przykład skalę globalną świata, zarabiają pięć do dziesięciu procent pieniędzy, które są na świecie. No a ci ludzie po prawej stronie zarabiają od tych dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent pieniędzy, które są na świecie. No i teraz pytanie, po której stronie chcesz być? Czy chcesz zarabiać więcej pieniędzy? Jeśli tak, no to jakby twoje życie wyglądało, gdybyś miał więcej tych pieniędzy? Yy, pozostawiam tę informację do twoich rozmyśleń. Polecam książki właśnie Roberta Kiyosakiego, który wymyślił ten kwadrant przepływu pieniędzy. Książka jedna no to Kwadrant przepływu pieniędzy, jak i druga Bogaty ojciec i biedny ojciec. Yy, no i to wszystko. Dziękuję.